Dzień dobry. Witajcie, kochani. Dzisiaj zrobimy sobie tak na szybko taki rozkładzik uniwersalny. Produkcja filmowa Universal. <laughs> Uniwersum. Wszechświat nas gada. Słuchajcie. Twoja relacja z tym, czego pragniesz. Nieważne, co to jest. Zobaczymy, co by ci to powiedziało. To, czego ty chcesz w danym momencie. Zobaczymy. No, ty jesteś w drodze tam. Najwyraźniej w podróży. Aczkolwiek, wiesz co? Może się trochę za bardzo na boki rozglądasz i może jeszcze jest trochę mało pewności i zdecydowania w tym, w twoich ruchach. Czy to się może zgadzać? Czy to by trochę pomogło? A co by ci to powiedziało? Aha, wiesz co? Że to tak jakby jest na wyciągnięcie ręki, ale jest takie poczucie, że ty się trochę przed tym bronisz. I jak sobie odpuścisz i wszystkim odpuścisz <laughs> i po prostu po to pójdziesz, to to jest. Wiesz? To to jest. No natomiast to się może wydawać czasami jak jakiś skok w przepaść, ale zobacz, dla takiego misia tutaj już dużego, niedźwiadka albo niedźwiedzicy, to to nie jest wcale jakiś duży ruch, wiesz? I możesz to zrobić z gracją, w balansie, naprawdę lekko, zgrabnie. I my już nieraz takie rzeczy robiliśmy. Poza tym, wiesz co, ja tu widzę tak, tutaj widzę właśnie trochę takie dziecko, a tu już widzę takiego całkiem dużego misiaka, który już urósł na tyle, żeby takie rzeczy właśnie robić, wiesz? Już jesteś na tyle duży, już jesteś na tyle duża, że tak. No i co jeszcze? Natomiast wiesz co? Nie patrzyłabym już za siebie. Nie patrzyłabym już za siebie w te różne odbicia, które będą ci może gdzieś tam wołać jeszcze, zabierać czas, ruszać naprzód. Co ci pomoże w tym? A no właśnie, wiesz co? Pomoże ci to, jeśli nie będziesz się angażować, nie będziesz po prostu się angażować w jakiekolwiek dramaty, w cokolwiek, co cię chce odciągnąć po prostu od tego. Pilnuj swoich myśli, No, może nie musisz też wszystkiego tak ujawniać ochoczo. Ty masz zrobić swoje. I wiesz co, i też jest tutaj jeszcze taka sprawa, że naprawdę w tych intencjach i pragnieniach, i celach, i marzeniach, i wartościach, i jakościach, i spełnieniach naprawdę nie warto jest iść na kompromis samemu ze sobą. To znaczy, jeśli ty zaczynasz coś i się w to inwestujesz i to już zaczyna na przykład trwać, a to jest na przykład gdzieś poniżej twoich jakichś marzeń, oczekiwań. Sam siebie musisz przekonywać do tego, że to jest, że ty tego chcesz, albo sama musisz przekonywać siebie, że czujesz, że to jest dla ciebie komfortowe i dobre, to ja bym się na chwilę zatrzymała, bo może się okazać, no właśnie, bo może się okazać, że tutaj jest jakaś inna droga, tylko ona się zacznie dla ciebie, jak zrzucisz po prostu jakieś tutaj sobie ciężary z plecków nabrane. Może się okazać, że pielęgnujesz coś, no właśnie, coś, co nie do końca było dla ciebie, a to, co jest dla ciebie, to poznasz po tym, że to się śmieje do ciebie równie ładnie i szczerze, jak ty do tego, wiesz? Będziesz to czuć, będziesz to widzieć, będzie to z tobą rezonować po prostu, wiesz? Będziesz to wiedzieć po prostu. Ty to wiesz. I my to wiemy, kochani. Co jeszcze by ci to twoje upragnione powiedziało? Słuchaj, no i tu jest też <clears throat> taki jasny sygnał, że im bardziej ty się cieszysz obecnym dniem, obecną chwilą, tym, co jest, im bardziej ty masz też swoją uważność właśnie skupioną na tym, co ci się podoba, na tym, za co możesz być wdzięczna, wdzięczny, na tym, co masz ochotę twórczego zrobić, albo na tym, co masz ochotę z kimś razem, to jest właśnie ta ścieżka też do tego, wiesz? To cię bardziej do tego doprowadzi niż, no właśnie, niż jakieś tam tęsknoty. Znaczy tęsknoty ci tylko pokazują to, że ty pragniesz czegoś po prostu więcej i to nie jest, nie ma w tym nic złego, ale no właśnie, ale to te tęsknotki to trzeba by było troszkę uziemić, w sensie no ruszyć tam, albo sobie to wydreptać, albo zbudować, albo zrobić, albo namalować, albo zaśpiewać. Kotek.
No, weź odpowiedzialność za siebie. No i właśnie, albo sobie to narysujesz, napiszesz, albo sobie to wcześniej, zanim po to sięgniesz, to sobie jeszcze to sprawdź, na przykład. Jak się z tym masz, to też jest ważne, jak ty się z tym wszystkim czujesz. No i co na ciebie tam czeka? No i co, jest jakaś mądrość? Może jest wyjście z syndromu ofiary na przykład i może wreszcie złapanie jakiegoś balansu, a może coś, co ci przyniesie też właśnie więcej owocków i wiesz co? I nawet jeśli coś się skromnie zaczyna, ale dobrze i zabawnie i lekko, to to może być dla ciebie dobre. I właśnie w takiej energii, wiesz, odkrywania też, odkrywania ciekawości, trochę bawienia się też tym, to ja bym tam ruszyła. Co by ci to jeszcze powiedziało tak na koniec? Wiesz co, że tak naprawdę to ty decydujesz w każdej chwili. Dokąd pójdziesz, czym się będziesz zajmować, co będziesz pielęgnować. No, a im bardziej będziesz zrelaksowany, wypoczęty, to tym lepiej się to wszystko ułoży, wiesz? Buziaczki, dobrego dnia życzę. Pa, pa!